Cześć, siemano, z tej strony Ziomusiek, a to jest gra Surgeon Simulator dwa tysiące trzynaście. Czyli ciupiemy w Surgeon Simulator. Tak, będziemy przechodzić operację, teraz będzie operacja mózgu. Nie chce mi się. Nar nerek najbardziej mnie wkurzało. Ale dobra, widzi się, że słabe oceny mam. E, te, robimy teraz operację mózgu. Tak. Więc bierzemy tą hołkę do ręki, to ma hołkę czy jakoś tak. I mu i przygotowujemy się je po czaszkę. Je. Okej, kawałek mózgu z głowy. To nie to jest zły pomysł? No nie. No. Dobra. Nieraz to się będzie tak bugowało. Okej, dobra, tą hołkę z głowy. Bierzemy laser i nim będziemy teraz operować. Laser włączony, więc nim operujemy. Okej. Pyk, pyk, popatrzcie, jak to nam już fajnie idzie. Tak to chyba nikomu nie szło. Ale dobra. Bum. Nie jestem takim mistrzem Surgeon Simulator, ale coś tam, coś tam rozumiem. Wiem, o co w tej grze chodzi. Trzeba robić operację, tylko trudno mi się czasami operuje. Bo tutaj trzeba to wyciąć, tutaj to, a tutaj to. Operacja mózgu jest jedną z najłatwiejszych, bo nawet dziecko by to umiało. Ale ja się lubię zabawić, więc nie przezywajcie mnie dzieckiem. Nie! Spadło mi. Reszta robię. Ręcznie się tutaj nie da, więc użyjmy czegoś lepszego.
Nie, to ty... Spadło. Dobra, trudno. Bierzemy piłę do kości i kosimy. Najbardziej wkurzała mnie operacja nerek. Dobra, nieważne. Czy spróbujemy zrobić ten level na szóstkę? Zaraz się dowiemy. On się boi tego młotka jak dziecko. Aż tak z całej pety uderzy, to ten mi zwalnia. Ale dobra. Dobra, teraz wyciągamy ten nasz stary mózg. Okej. Trzeba go teraz przeciąć czymś ostrym, ostrym. Aha, nie, to mi lepiej spadnie. Co ma? Mam tutaj dużo ostrych rzeczy. Dobra. Dobra, Herman, nie ruszaj się. Dasz radę, Herman, wiesz, że ciebie lubię. Tak. No, Herman. Przepraszam, ale Herman potrzebuje pomocy. Jestem zajęty. Bardzo. Panie Herman. Nie to. Panie Herman, żyj pan jeszcze. Herman, nie! Okej, dobra, już nie krwawi. Opanowana sytuacja. Teraz trzeba przeciąć tamto coś. Jak my na to coś będziemy mogli mówić?
Odsuń się, wiertarko. Okej, mamy coś ostrego, teraz trzeba powoli, ale za to tak powoli to uciąć, że... Wiem, Herman, że to boli, ale to musi boleć. No nie mów, że akurat teraz na nagraniu mi się nie uda. Jest najłatwiejsza operacja. Nie krwaw, Herman. Herman, nie krwaw, tak. Okej. Teraz wyciągamy mózg. Ten stary. A teraz umyjemy ręce. I zabierzemy nowy mózg. Jakoś włożymy mu. Jest! Wziąłem, rzuciłem, jest! Mamy truje, więc ja byłem ziomusiek, to była operacja mózgu, to jest Surgeon Simulator. Cześć!